Cześć, witaj w najnowszym odcinku podcastu ProNGO. Moim dzisiejszym gościem jest Magdalena Jarecka, prezeska Fundacji w Związku z Rakiem. Cześć Magdo, witaj.
Cześć, witaj.
Porozmawiamy dzisiaj o tym, jak działają organizacje pozarządowe na przykładzie właśnie Fundacji w Związku z Rakiem, ponieważ nieskromnie chyba dla Was mogę powiedzieć, że to jest wyjątkowa organizacja, która w mojej ocenie w ostatnim półroczu zrobiła duży postęp w kontekście gotowości do współpracy z biznesem, ale o tym porozmawiamy już za chwileczkę. Przed tym natomiast zachęcam Was, drodzy słuchacze, do tego, aby dołączyć do newslettera, który prowadzimy jako Fundacja ProNGO. Do wyboru macie newsletter dedykowany biznesowi, urzędom i organizacjom pozarządowym. W każdym z tych kanałów komunikujemy informacje dedykowane dla Was, informacje wartościowe na temat projektów, nowych materiałów, inicjatyw, ale też okazji do zaangażowania się w projekty Fundacji ProNGO. Zachęcam również do tego, aby pobrać najnowsze wydanie magazynu Kompas NGO, przepraszam, które pojawiło się w ubiegłym tygodniu i znajdziecie w nim kilkanaście ciekawych artykułów, bardzo merytorycznych, ale jednocześnie inspiracyjnych, które sądzę, że pomogą Wam rozwijać Wasze organizacje. Wracając do mojego dzisiejszego gościa. Magdo, jakbyś mogła powiedzieć, czym zajmuje się Twoja organizacja, organizacja, w której działasz, tak tytułem wstępu.
Fundacja w Związku z Rakiem, jak sama nazwa wskazuje, ma dużo związku z rakiem, czyli pomagamy osobom, które doświadczają choroby onkologicznej. Pomagamy przede wszystkim w zbieraniu funduszy na leczenie, ponieważ jesteśmy tutaj grupą działaczy, nie jesteśmy lekarzami ani specjalistami, więc zbieramy fundusze na nierefundowane leczenie, na wyjazdy za granicę na leczenie, bądź też na to wszystko, co leczenia onkologicznego dotyczy, ponieważ ten, kto doświadcza, wie, że koszty chociażby psychologa, fizjoterapeutów czy dietetyków, którzy są moim zdaniem obowiązkiem, jeżeli się choruje, no to są oczywiście kosztowne wizyty, dojazdy do lekarzy czy też do szpitali specjalistycznych też oczywiście kosztują, a niejednokrotnie takie osoby są po prostu zaskakiwane, że nagle są w chorobie i jest im potrzebna po prostu ta pomoc, więc opiekujemy się osobami chorymi oraz ich najbliższymi, ponieważ też nie zapominamy o tym, że no jak choruje jedna osoba, to tak naprawdę chorują całe rodziny. No i również drugim aspektem i moim konikiem osobiście jest współpraca z osobami zdrowymi i edukowanie z zakresu profilaktyki. Więc to są takie nasze główne dwa działy, którymi się zajmujemy.
Czyli podejmujecie tak naprawdę ważny i jednocześnie trudny temat, który stanowi duże wyzwanie, ale podoba mi się w tym wszystkim to, o czym powiedziałeś na końcu, profilaktyka. Jest ona ważna z twojej perspektywy, czy może mocno pomóc tak naprawdę przygotować się do tego, co może nas czekać jako potencjalnego, no niestety, pacjenta?
Przede wszystkim musimy mieć świadomość tego, że to nie nasze geny decydują o tym, czy w większej mierze oczywiście, czy zachorujemy na nowotwór, ale tak naprawdę to, jaki tryb życia prowadzimy, bo to jest aż ponad 80% styl życia decyduje o zachorowalności. Żyjemy niestety w dosyć specyficznych czasach, czyli czasach biegu, stresu, pogoni za różnymi rzeczami i po prostu zapominamy o tym, że dbanie o własne zdrowie, profilaktyka może niejednokrotnie uratować nam życie, bo samo badanie, które możemy wykonać w domu, czy raz w roku wykonanie badania krwi, to nie jest nic wymagającego, a tak naprawdę może nas uchronić przed ciężką chorobą, bo tak naprawdę choroba onkologiczna jest tylko i wyłącznie wyleczalna w momencie, kiedy zostanie szybko zdiagnozowana. I ta cała otoczka choroby onkologicznej i ten strach przed nią, to jest właśnie to, że my nie dbamy o siebie, nie dbamy regularnie o swoje zdrowie, nie patrzymy, co kładziemy na talerz, palimy papierosy, nadużywamy alkoholu i potem jesteśmy tą chorobą tak naprawdę zaskakiwani, a profilaktyka jest najtańszą, najbardziej można powiedzieć praktycznie dostępną metodą dbania o własne zdrowie, no i ratującą oczywiście życie. I powinniśmy takie nawyki zdrowego trybu życia mieć już wpajane od najmłodszych lat i wtedy byśmy nie musieli jakoś przewrotnie zmieniać swojego życia.
Podzielam twoje zdanie, że tutaj edukacja i wpajanie od młodych lat wartości na pewno byłoby dużym ułatwieniem w leczeniu, w zapobieganiu tak naprawdę temu, z czym musicie się też mierzyć jako organizacja. Ale odchodząc delikatnie od tematu trudnego, jakim jest zdrowie, jakim jest właśnie profilaktyka tutaj i w ogóle temat onkologii, chciałem skupić się na tym, jak wy się rozwijacie, bo to, że pomagacie na dużą skalę, to jest jedno. Drugie, rozwijacie się jako organizacja, działacie coraz prężniej, efektywniej, czego efektem chyba można powiedzieć, że była też wasza obecność przy okazji wydarzenia CSR i ESG od ludzi dla ludzi, które w listopadzie odbyło się w Krakowie. Chciałem cię zapytać, co skłoniło was do tego, żeby pojawić się na tym wydarzeniu? Jakie są twoje obserwacje oraz czy, no właśnie, była okazja do tego, aby o takich tematach porozmawiać z uczestnikami?
To może zacznę od początku, <laughs> jak w ogóle ja trafiłam do fundacji, to tak naprawdę można powiedzieć, że byłam zielona, jeżeli chodzi o prowadzenie fundacji charytatywnej. W ogóle co innego studiowałam, czego innego się uczyłam i tak dalej. I tak naprawdę gdzieś moje cechy charakteru spowodowało to, że zaufano mi i oddano w moje ręce prowadzenie tej fundacji. Więc ja od początku musiałam się nauczyć, jak chociażby prowadzić zbiórki publiczne, czy pozyskiwać pierwszych darczyńców. I dla mnie taką najważniejszą rzeczą w rozwijaniu tej fundacji to jest właśnie to, żeby trochę podbierać od innych, trochę obserwować innych i to, czego ja nie umiem, to też przebywać z innymi, tak żeby rozwijać się po prostu i rozwijać tą fundację. Więc stwierdziłam, że takie wydarzenie, na które nas zaprosiliście, no to może być okazja właśnie do nowych doświadczeń, do podpatrzenia czegoś, do zagadania z kimś, do rozwijania się tam, gdzie po prostu jeszcze wiem, że ta fundacja nie jest rozwinięta i właśnie taką moją kulą u nogi, można powiedzieć, była współpraca z biznesem. Trochę się go bałam, trochę nie wiedziałam jak, trochę ci prezesi byli dla mnie zawsze taką strefą komfortu. Myślałam, że muszę się o nich o coś prosić, a i tak dalej, więc jakby no stwierdziłam, że to wydarzenie może być takim pierwszym krokiem do tego, żeby w końcu coś z tym zrobić, a nie o tym myśleć i pisać na kartkach, że muszę się tym zająć i tak dalej, i tak dalej. Na pewno bardzo fajne doświadczenie i były okazje do rozmów, przede wszystkim do poznania ciebie i tam <laughs> innych prowadzących. No i to był chyba taki naprawdę pierwszy krok do poprawy oferty, czy w ogóle stworzenia oferty fundacji dla biznesu i pójście w tym kierunku, więc bardzo, bardzo fajne doświadczenie.
Cieszy mnie, że zainspirowało Cię ono do pewnych działań, przemyśleń, bo tutaj, proszę Państwa, muszę to powiedzieć, ale zaraz po wydarzeniu, miesiąc później, Fundacja w Związku z Rakiem przystąpiła do audytu z konsultacją, które jako fundacja przeprowadziliśmy dla niej właśnie w styczniu, początkiem roku, gdzie, no powiem szczerze, efekty i nawet tempo działań tej organizacji, Magdy i całego zespołu było dla nas, dla mnie osobiście, dużym i bardzo pozytywnym zaskoczeniem, ponieważ większość uwag i sugestii, które po audycie, po konsultacji zostały zaprezentowane, były bardzo szybko wdrożone w organizacji i praktycznie z dnia na dzień widzieliśmy te zmiany. I Magdo, chciałem Cię zapytać, bo rzeczywiście podjęliście się tego kolejnego kroku, tak bym ujął. Po wydarzeniu stacjonarnym przystąpiliście do audytu z konsultacją. Następnie wdrożyliście zmiany, nawet stworzyliście, z tego co wiem, nową właśnie ofertę, nowe oferty. Jakbyś mogła kilka słów powiedzieć o tym, Co spowodowało, że poszliście w tym kierunku właśnie chęci współpracy z biznesem? A dwa, czy te propozycje, które stworzyliście, czy ich wykreowanie jest spójne z wami, czy to jest oddzielone zupełnie od takiej bazowej, statutowej działalności?
Przede wszystkim audyt to było dla mnie bardzo fajne doświadczenie, które gdzieś tam poukładało mi to wszystko w głowie, ale też zmieniło trochę sposób patrzenia na tworzenie jakiejś tam oferty i przede wszystkim dało mi odwagę, <laughs> żeby właśnie zacząć nad tym bardziej myśleć. I po prostu te kolejne kroki, czyli wydarzenie, potem ten audyt, to były jakby napędzające mnie elementy, żeby już tego nie odstawiać na kolejne gdzieś tam dni i zajmowanie się innymi rzeczami, tylko dobra, jeżeli już podjęłam ten pierwszy krok i ten audyt naprawdę, powiem szczerze, no ja po prostu dostałam dobre podpowiedzi, dlatego to tak szybko poszło dalej. <laughs> I ta oferta po prostu gdzieś tam, jeszcze konsultacje gdzieś tam dodatkowe z tobą, no to wszystko było tak fajnie zrealizowane, że to musiało być, finałem tego wszystkiego musiała być fajna oferta. Oczywiście ta oferta do biznesu jest spójna z naszymi działaniami statutowym i tak naprawdę tym, czym my się już gdzieś tam zajmowaliśmy, czy na jakichś swoich eventach, czy ja robiłam już jakieś akcje profilaktyczne nawet w szkołach. I tak jak mówię, to jest coś, co mnie kręci i ta profilaktyka, i to edukowanie i tak naprawdę z tego się składa ta oferta. Tak jak mi podpowiedziałeś, nie mam mówić kolejny raz o tym, czym my się zajmujemy, jacy jesteśmy fajni, ale językiem korzyści dla tej firmy, co sobie bardzo dobrze zapamiętałam i wzięłam do serca, za co Ci dziękuję. No i oferta jest stworzona i muszę powiedzieć, że działa i my dostajemy teraz jakieś tam zapytania od firm o to, czy przeprowadzimy u nich szkolenia. I to jest fajne, że mamy już gotowy gdzieś tam produkt, który będziemy po prostu realizować i powielać w innych firmach i nie będziemy już tego robili na zasadzie przypadku, tak, że ktoś do nas pisał, my odpisywaliśmy i coś się udało albo nie, tylko po prostu mamy coś już w głowie, jakiś plan i jest on po prostu wrzucony na stronę i będzie realizowany.
Okej, to jest dla mnie jedna bardzo kluczowa informacja, czyli jak rozumiem, ten okres, powiedzmy sobie, 3 ostatnich miesięcy, kiedy to udało się wypracować materiały, nowe rozwiązania, już zaowocował tym, że zgłaszają się do Was firmy. Czy możemy tak to podsumować? Czy to się po prostu dzieje? Bo jestem tego też ciekaw, bo o tym nie mieliśmy okazji rozmawiać.
Tak, dzieje się. Nawet w tamtym tygodniu, muszę Ci powiedzieć, to jest tak na świeżo, <laughs> jakaś tam firma napisała na temat właśnie szkoleń z profilaktyki, więc ja mogę po prostu ich odsyłać już do gotowych po prostu linku na stronę internetową, czego wcześniej nie było, bo nie było u nas takiego w ogóle działu dla firm, oferty dla firm, więc Tutaj mam po prostu coś, mam gotowca, od którego mogę odsyłać, do którego mogę odsyłać, mam gotowy materiał drukowany, gdzie też mogę powiedzieć, pokazać, jak to będzie ewentualnie wyglądało i mam na to po prostu plan w głowie. I to jest tylko kwestia potem, czy ta firma się decyduje, czy nie, ale no ja już mam po prostu coś fajnego, co mnie nie stresuje, tak, bo wcześniej tego nie było, ja nie wiedziałam co, miałam nagle jakieś ten, nie wiedziałam jak, gdzie i tak dalej, a teraz już po prostu mam stworzoną ofertę dla firm.
Drodzy słuchacze, tak jak Magda właśnie opowiada, jestem dumny w tym momencie z tego, że właśnie organizacje takie jak Fundacja w Związku z Rakiem rozwijają się i wdrażają kolejne elementy, które są zgodne z ich działaniami statutowymi, bo te środki też, bo o tym chciałem porozmawiać, bo to jest troszkę temat tabu właśnie w NGO-sach, bo środki w fundacjach, stowarzyszeniach często odbiorcy traktują tak, że organizacje powinny działać bezpłatnie, no bo mają pomagać. Ale z drugiej zaś strony, żeby działać efektywnie, móc nieść pomoc, prowadzić działania, kampanie edukacyjne, informacyjne, to wszystko są potrzebne pieniądze. Jeżeli mógłbym Cię, Magdo, zapytać, hipotetycznie z tego waszego szkolenia, z tej waszej oferty, środki też są przeznaczane, jak rozumiem, na cele statutowe.
Tak, dokładnie. Nawet mogę się posłużyć teraz takim bardzo fajnym przykładem z marca, gdzie firma kosmetyczna z Wrocławia gdzieś tam też szperała po naszej stronie internetowej, coś tam się spodobało i tak dalej. I też zrobili dla nas akcję, czyli tutaj jest współpraca z firmą. I ta firma zdecydowała się, żebyśmy potem te środki, które oni zbiorą i przekażą nam, przekazali na konkretny cel statutowy, czy tam na cel, który gdzieś tam znaleźli na stronie internetowej i właśnie będziemy dzięki tym środkom realizować kampanię edukacyjną w szkołach ponadpodstawowych na temat nauki samobadania, więc to jest bardzo fajne i bardzo fajny przykład też współpracy z biznesem, więc tak jakby ta strona też zadziałała, tak, że ona gdzieś tam została tak dostosowana, że dla firm stało się to atrakcyjne.
Czyli tak naprawdę wyeksponowaliśmy wasz potencjał, wy wspólnie z nami, można powiedzieć, to stworzyliście, bo ten potencjał posiadaliście jako organizacja. Ja nie ukrywam, dostrzegałem go już od pewnego czasu, teraz czekałem tak naprawdę na to, aż uda się, no właśnie, wyeksponować to, co jest u was mocną stroną, tak naprawdę tą ofertę, bo tak bym to ujął, ale właśnie, mówisz o szkoleniach. Powiedz mi, czym jest ta oferta, żeby nasi słuchacze się dowiedzieli dokładnie, czym jest wasza oferta dla biznesu.
Nasza oferta dla biznesu to są dni zdrowia, to są po prostu szkolenia z zakresu profilaktyki. Mamy wspaniałych specjalistów, są to psychoonkolodzy, psycholodzy, dietetycy, mieliśmy nawet trenera oddechu i my po prostu oferujemy szkolenia. Tak naprawdę jesteśmy czasami <laughs> elastyczni, ale bardzo chcielibyśmy się skupiać właśnie na tych aspektach profilaktyki chorób nowotworowych, nauki samobadania i tego właśnie dotyczy nasza oferta. Możemy to zrobić stacjonarnie, online, warsztatowo.
Materiały drukowane potem, żeby takie osoby nie zostały bez niczego, jeżeli tego oczywiście oczekują. Mamy fantomy, na których możemy pokazać takie samo badanie, nie tylko mówić. I dokładnie tego dotyczy nasza oferta.
Czyli pracownicy firm, działy kadr, zachęcamy do tego, żeby skontaktować się z Magdą, porozmawiać o tym, jaką propozycję można dla pracowników przygotować i jak też wpłynąć na ich zdrowie, samopoczucie i, no powiedziałbym, profilaktykę, która sądzę dla pracodawców też powinna być ważna, prawda?
Myślę, że to się zaczyna już dziać. <laughs>
Świetnie. Miło mi tego słuchać tak naprawdę i twoich wypowiedzi, ponieważ to jest przykład idealny na to, że organizacje pozarządowe mogą być atrakcyjnym partnerem dla biznesu, nie tylko podmiotem, który otrzymuje środki finansowe, ale też podmiotem, który dostarcza duże wartości w konkretnych obszarach, które dla biznesu są ważne. I drodzy słuchacze, ja zachęcam do tego, aby właśnie zweryfikować oczywiście, jaka jest oferta Magdy, wejść na stronę w Związku z Rakiem, Fundacji w Związku z Rakiem. Link znajdziecie w opisie do tego odcinka. Zachęcam Was do tego, aby to, o czym wspomniała Magda, nie bać się, nie spisywać na kartkach, tylko zacząć realnie działać i przygotowywać się do współpracy z biznesem, bo to jest obszar, w którym macie duży potencjał, duże możliwości, które często są niestety niewykorzystywane. Magdo, czy na zakończenie chciałabyś przedstawić ze swojej strony jeszcze jakieś wskazówki naszym słuchaczom?
Tak, dokładnie chciałabym się odnieść do tego, co przed chwilą powiedziałeś, że my jako fundacja jesteśmy partnerami. My musimy po prostu też, wydaje mi się, przynajmniej ja mówię teraz ze swojej perspektywy, zmienić myślenie. Po prostu my jesteśmy partnerami, nie przychodzimy się prosić o coś, ale przychodzimy z konkretnymi rozwiązaniami, gdzie możemy na przykład dla takich pracodawców zadbać o zdrowie pracowników, czyli w tym momencie tacy pracownicy będą na przykład mniej chorować i będą bardziej efektywni, tak? Więc jesteśmy tutaj partnerami. Czy inny przykład mogę podać, który ostatnio usłyszałam od mojej psychoonkolog. Powiedziałam, że mam różne bariery z lekarzami. Ona mówi, żebym też zmieniła myślenie i nie myślała na zasadzie takiej, że ja przychodzę się prosić o to, żeby ze mną współpracowali, tylko jestem partnerem. Oni wystawiają diagnozę, a ja zajmuję się wszystkim tym, co poza diagnozą, więc to na pewno mogę od siebie dodać. I jeszcze chciałabym dodać to, że naprawdę zmieniłeś moje myślenie na zasadzie takiej, że nie po raz kolejny mówić właśnie o tym, co ja jako fundacja zrobiłam i tak dalej, bo tego jest dużo i to na pewno jest ważne, ale żeby właśnie wypowiadać się językiem korzyści i znaleźć to, co może być właśnie korzystne dla tego biznesu.
Piękne podsumowanie, piękne wskazówki i uważam, że one są najbardziej praktyczne dla organizacji pozarządowych wtedy, kiedy NGOsy rzeczywiście zaczną je stosować, bo tutaj, no właśnie, tak jak kiedyś Jasiek Mela wspominał na jednym ze spotkań przy okazji kongresu ProNGO, organizacje chcą współpracować z ambasadorami, natomiast dlaczego nie zapraszają tych ambasadorów do współpracy? Dlaczego nie mają odwagi, żeby skierować kilka próśb, zaproszeń do właśnie ambasadorów, potencjalnych ambasadorów, aby ci zechcieli z nimi współpracować? Ponieważ organizacje pozarządowe się boją. I dlatego życzę na zakończenie dzisiejszego odcinka dużo odwagi. Moim i Państwa gościem była Magdalena Jarecka, prezeska Fundacji w Związku z Rakiem. Bardzo Ci dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję bardzo, dzięki.